Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Aqua Maniak. A w dzisiejszym filmie robię aktualizację mojej sześćdziesiątki trójki, ponieważ dawno nie było z niej filmu. W ogóle dawno filmu nie było. I chciałbym taką aktualizację zrobić. Myślę, że to kogoś będzie ciekawić. Jak widzimy, pływa sobie tutaj już bojownik. Około od tygodnia już tutaj pływa. I ma się całkiem dobrze. Teraz tak podpłynął tutaj bardziej w prąd wody, ale tutaj w ogóle nie ma prądu wody. Tutaj sobie przeważnie przesiaduje i zasuwa tutaj w tym akwarium. Mam tutaj limię perguaę. Nie wiem, czy mam to pokazywałem już, czy nie. Ten gatunek rybki. Ogólnie bardzo rzadka ta jest ta ryba, ciężko ją jest gdziekolwiek spotkać. Mam już młode. Nie wiem, może znajdę tutaj jakieś kilka, całkiem sporo tych młodych tutaj mam. Bojownik ich nie wyjada. Dobrze. Yy, tutaj mam młode zbrojniki już z mojej hodowli. Tu są. Tu jest kolejny. Jest ich tutaj całkiem sporo. Tutaj jest ich tatuś. Wielki już całkiem. Ma około dziewięć i pół centymetra ten samczyk. Akwarium po podmiance i przycince prezentuje się tak. Gupików jest tutaj od groma. Yy, ale wszystko fajnie, gra elegancko. No i ogólnie wam powiem tak. Bojownik jest już u mnie, idzie mu drugi miesiąc. I powiem wam tak, że jestem bardzo zadowolony z tego bojownika, że na początku przez miesiąc był tu w tym miejscu, był zami- tutaj zamiast tej lampki było takie małe akwarium dla bojownika. Tam sobie właśnie pływał przez miesiąc, ale go przepuściłem tutaj, ponieważ stwierdziłem, nie będę się babrał w takim małym akwarium i stwierdziłem, że go przepuszczę do większego. Jak widzicie, kiryski elegancko też żyją. Mam nadzieję, że za niedługo będą sypały ikrą, albo już to przegapiłem. No ale nie wiem, by musiał być cały czas przy akwarium. Młode zbrojniki mają już gdzieś tak około dwa centymetry. W ogóle gupiki, zauważyłem, przez czas, kiedy jest bojownik, nawet nie było ich populacji. Bojownik się na nie nie jeży. Bałem się na początku o to, że mi będzie je wyjadał, ale nawet tak nie jest. Na rybku się dużo utrzymuje. Jakoś nie ma żadnych strat. Jedyne, na co się często pojeży, ale rzadko już, to na tą platkę wielką. Bo wiadomo, kolory mocniejsze ma i tyle. Ale tak to nic nie robi.
O, taki fajny bojowniczek sobie pływa. O, pojeżył się teraz na limie, bo limie właśnie są większe i on się na nie często pojeży, ale nie ma jakiegoś tego. Nie ma jakiegoś, yy, jakichś wielkich strat w porównaniu do tego, co by było, jakbym tutaj miał na przykład skalara albo bądź co innego. Tutaj w ogóle nie ma strat z tym bojownikiem. Bojownik fajnie sobie radzi w takim akwarium z filtracją, w co wątpiłem na początku. Tutaj mu teraz sypnę trochę jedzenia. O, już będzie jadł. Jak widzicie, wszystko tutaj fajnie jest, żyją sobie rybki w zgodzie. W akwarium mam teraz temperaturę, tak sobie ustawiłem termometr, tak mi się lepiej patrzy, że nie jest przyklejony na szybie. dwadzieścia sześć stopni. Ryby fajnie żyją. Zbrojniki też fajnie rosną. To jest samiczka kluska, która czeka na wykot. I miejmy nadzieję, że za niedługo ten wykot nastąpi. Wykot. Złoży ikrę. I spodziewajcie się też filmu jakoś teraz na dniach z po prostu z oceanarium we, w Kołobrzegu. Więc to tyle. Do następnego filmiku i cześć.